Dom Kultury Gminy Zduny zaprasza na warsztaty kreatywne. Zanim zaproszę wszystkich na dzisiejsze spotkanie, to dwa słowa wyjaśnienia, może dwa zdania, nie słowa. Tak to się odbywa, kochani, jeżeli jest transmisja na żywo, występują pewne nieprzewidziane sytuacje i taka sytuacja nastąpiła podczas ostatniego naszego nagrania. Serdecznie przepraszamy. Z wrażenia zapomniałam też powiedzieć, z jakiej strony czerpałam pomysł, aby wykonać ten oto koszyczek, który wykonywaliśmy poprzednio. Była to strona pani Witalii. To tyle, jeśli chodzi o wyjaśnienia. Dzisiaj przed nami ostatnia propozycja pracy na Wielkanoc. Będzie to baranek quillingowy. Mam większy, wykonałam większy oraz mniejszy. Oczywiście forma wykonania będzie zależała od Państwa. Dzisiejszy pomysł zaczerpnęłam ze strony Kelly Quilling. No cóż, zapraszam do pracy. Do wykonania tego baranka oczywiście potrzebujemy paski quillingowe. Ja wykorzystam białe paseczki i czarne i obowiązkowo igła do quillingu. Najpierw musimy stworzyć bazę. Tak? Taką bazą, tak jak były pisaneczki, właśnie jest taki brzuszek. Jak go wykonujemy? <clears throat> Bierzemy białe paseczki na początku i sklejamy ze sobą. Przypominam, że fragment tylko smarujemy klejem, około centymetra i sklejamy. I takich pasków potrzebujemy i teraz to zależy od Państwa. Jeżeli chcemy mniejszy baranek, więc około 20 takich paseczków połączonych w długą wstęgę wystarczy. Jeżeli ten większy, ja do tego większego użyłam aż 30 pasków. Już teraz nie będę sklejała, bo wiemy, jak te paseczki się skleja. Kiedy mamy już sklejone paski, może jeszcze chwilę pokażę, przy użyciu igły do quillingu, tylko przypomnę, igła z jednej strony jest ostra, z drugiej ma takie w środeczku nacięcie i wkładamy ten nasz paseczek w to nacięcie i skręcamy. Skręcamy bardzo mocno, bardzo ciasno, tak żeby uzyskać kółeczko. Ja już tutaj wcześniej sobie przygotowałam i tak ono wygląda. Czyli moje kółko jest wykonane z 30 pasków. I teraz musimy uwypuklić, taki brzuszek wykonać z tego kółeczka. Można to zrobić na szablonie takim 3D lub też w ręku. Jeżeli ktoś wykonywał ze mną poprzednią pracę lub też te kurki, które tutaj widzicie, to wiemy, jak tą czynność wykonać. Wkładamy paluszki i uwypuklamy. Taki brzuszek tworzymy. Jeżeli chcemy mniejszą troszeczkę tego baranka, krótszego zrobić, więc nie uwypuklamy tego bardzo mocno, tylko tak delikatnie. Popatrzcie proszę, mam tutaj, oj, nie mam linijki, patrzę na czym, o, może na tym, o.
Można popatrzeć. Jedna część jest uwypuklona bardziej, druga troszeczkę mniej. Należy pamiętać, żeby obydwa te kółeczka, bo na wykonanie tej naszej bazy potrzebujemy dwa takie kółeczka, muszą być takiej samej średnicy. Jeszcze troszeczkę tutaj wydłużę to, bo jest zbyt krótkie. I to będzie brzuszek. Kiedy już stwierdzamy, że ten brzuszek jest odpowiednio uwypuklony, smarujemy klejem w środeczku. Dużo kleju aplikujemy i przy użyciu pędzelka rozprowadzamy tą warstwę kleju. I zostawiamy do wyschnięcia. Ja już nie będę czekała, aż mi to wyschnie i teraz musimy razem połączyć te dwa elementy. Ja wykorzystam klej na gorąco. <clears throat> Mam nadzieję, że to mi się uda skleić. Ja wiem, że na wizji szybciej to wszystko się udaje niż w rzeczywistości, bo już mam troszeczkę te elementy wcześniej przygotowane, bo by taka transmisja trwała parę godzin. O, już mam brzuszek zrobiony. Odkładam, tak on wygląda, odkładam na bok. Teraz mój baranek będzie miał główkę. Do główki potrzebujemy, ja wzięłam sobie czarne paski. I znowu sklejamy 9 pasków razem. Skręcamy w kółeczko. Mam już skręcone kółeczko i podobnie jak przy brzuszku uwypuklamy. Uwypuklamy. Takich kółeczek potrzebujemy dwóch i też uwypuklamy. Może wykorzystam teraz ten szablon sobie, żeby mieć troszeczkę bardziej uwypuklone. O, proszę bardzo. Mam już dwa takie kółeczka zbudowane, złożone raczej z 9 paseczków. Jeden jest troszeczkę większy, drugi ciut niższy. I podobnie jak brzuszek, smarujemy klejem w środeczku. O, tutaj. Smarujemy, rozprowadzamy klej pędzelkiem albo palcem, jak nie mamy. W domu można odstawić do wyschnięcia. I później sklejamy. Znowu łączymy ze sobą. Dobrze. I łączymy. Ostrożnie, jak ktoś ma gorący klej, oby się nie poparzyć. Pięknie. I już mam te nitki znowu. Ojej, uciekło. To nic. Już mamy. Proszę. Już mam, czyli wykonałam główkę i wykonałam brzuszek. Teraz czas na nóżki. Na nóżki potrzebujemy pojedyncze paseczki. Jeden pasek, skręcamy go i tworzymy I tworzymy takie kółeczko małe. Mocno, ciasno skręcamy. Ja już tu razem z Państwem skręcę to. I takich skręconych kółeczek, kiedy skręciłam, zdejmuję z igiełki, koniec smaruję klejem. Delikatnie. Odkładam, dociskam chwilę. Jest to maleńkie kółeczko. Nie wiem, czy będzie ono widoczne. Zobaczcie. Chwilę muszę potrzymać, żeby się dokleiło. Jest. Zobaczcie, jakie maciupkie. Może gdzieś na białej nie mam. Maciupeńkie. I takich kółeczek małych z jednej karteczki potrzebujemy na jedną nóżkę 3. Więc 3 razy 4, 12. 12 takich kółeczek potrzebujemy na nóżki. Co robimy? Te kółeczka ustawiamy sobie piętrowo. Jedno kółeczko na drugie i doklejamy. Mam tutaj, tak? I doklejamy. Smaruję klejem i doklejamy po to, żeby te nasze nóżki były wyższe. Czyli na jedną nóżkę potrzebujemy 3 takie maleńkie kółeczka z jednego paseczka. Ja już tu mam wykonane 4 nóżki łącznie poklejone. Teraz uszy. Uszy zrobimy również z jednego paseczka. Skręcamy, tym razem nie mocno, nie ciasno, tylko delikatnie. Potrzebna będzie nam do tego miarka. Ta miarka, którą znacie, tutaj z tymi otworami o danej średnicy i wkładamy to kółeczko lekko zwinięte do kółeczka o średnicy 12 cm. Wkładam. Delikatnie tak, ta sprężynka nam się rozwinie. Wyjmujemy i sklejamy. I tak postępujemy z drugim uchem. Też jeden pasek skręcamy, wkładamy tutaj do miarki o średnicy 12 mm. I teraz, tak jak robiliśmy łezkę tutaj przy koszyczku, z jednej strony trzeba tą łezkę ścisnąć, tak żeby była podobna do kropli wody. O, mocno ściskamy. Zaraz może jeszcze chwilkę sobie tutaj poszukam. O, mam, dobrze. <clears throat> Markerem pokażę na kartce, tak? Jeżeli chcemy uzyskać, o, taką właśnie łezkę. Popatrzcie. Tutaj na górze jak ściśniemy, to uzyskamy łezkę. I teraz tą naszą łezkę będę chciała delikatnie wygiąć. Zaraz pokażę jak. O, zobaczcie. W ten oto sposób. Tak jak tutaj widzicie. Wyginamy tą łezkę po to, żeby ten kształt przypominał ucho. Jak to robimy? Po prostu w palcach. Wyginamy. Coś mi się przyczepiło.
Chwytam i kciuk jeden po prostu przegina to moje ucho. I już mam. I tak samo postępujemy z drugim uchem. Czyli tak, mamy już uszy, dwie sztuki, mamy kopytka, brzuszek. Czas na oczy. Nasze oczy <clears throat> zrobimy tradycyjnie i z czarnego paska, i z białego. Czarny pasek tniemy na cztery części. Składamy na pół. A, przepraszam, zanim jeszcze, przepraszam bardzo. Błąd mi się wkradł. Zanim jeszcze złożymy, to ten paseczek, mimo że on jest wąski, musimy jeszcze go długością przeciąć na pół, żeby był niższy. Więc nożyczkami rozcinamy ten nasz pasek na pół. Całą długością. Dobrze jest mieć takie duże nożyczki, one nam to ułatwią, bo takimi małymi będzie dosyć trudno. Trzymamy. Dobrze, ja już fragment wycięłam sobie. Składam teraz na pół, rozcinam i jeszcze raz na pół, czyli 1/4 paseczka. O Jezu, potrzebujemy. Wszystko żywe dzisiaj. Proszę bardzo. I mam wąziutkie dwa paseczki. Zobaczcie, tak wygląda pasek w rzeczywistości. Jest taki gruby. Nie wiem, czy będzie widać. Trudno mi, może pod kartkę podłożę. O, zobaczcie. Tak, po przecięciu ten szeroki pasek robi się taki wąziutki. I teraz z tych dwóch wąskich pasków będziemy robić źrenicę. Znowu igła do quillingu. Wróć, nie tak jeszcze. I teraz jeszcze potrzebujemy białego paska. Składam biały pasek. Też musimy przeciąć. Dzisiaj jestem coś chaotyczna. Musimy przeciąć pasek tak, że ten biały długością, zbyt szybko chcę zrobić. Przecinamy długością, coś mi tutaj czepia się, tak, te nożyczki. Rozcinamy. Wiadomo, że nie będzie to idealnie, ale będą to paseczki na pewno węższe. Dobrze, mam pasek i teraz ten pasek składam na pół, tak orientacyjnie. Tak? I odcinam. Dobrze, mam już odcięte i teraz biały pasek, ten cieniutki paseczek, łączę razem z czarnym paskiem. Smaruję klejem, doklejam czarny pasek. No, już się tu trzyma. Op, dobrze, jest. I teraz zaczynam skręcanie od czarnego paska. Tak to wygląda. Znowu igła do quillingu, wkładam w to nacięcie czarną karteczkę, czarny ten paseczek jest i zwijam czarną najpierw tą Źrenice, później obwolutka będzie. Dobra, zobaczmy. Dobrze. I zdejmujemy, sklejamy, łączymy tutaj całość. Jest, ładnie będzie wyglądało. Chwilę trzymamy, niech się doklei. Robimy porządek w międzyczasie. Jest. I już mam malutkie oczko. Znowu nie wiem, czy nie widać jest. Maluteńkie oczko. Odkładamy i tak postępujemy z drugim. Już mamy. No dobrze. Czyli tak, dwa oczka, dwa uszka, kopytka, brzuszek i główka. No to teraz czas połączyć to wszystko. <clears throat> Biorę brzuszek, biorę sobie moją główkę, no i dokładam. I mój baranek tu będzie miał główkę. Więc sobie doklejam teraz gorącym klejem. Chwilę trzymam. O. Ta część wystająca będzie z przodu. Chodzi mi tutaj teraz o główkę, o te czarne elementy. A ta płaska będzie z tyłu miał baranek. Dobrze, chwilę trzymamy, niech się połączy. Przypominam, ja tą część mam jeszcze wilgotną, trudno mi to wszystko tutaj się łączy. No ale chyba damy radę. Teraz czas na kopytka. Nasze nóżki staramy się bardzo blisko siebie dokleić, żeby nie były one oddalone. Zobaczcie tutaj pod spodem. Chodzi mi o to, jedna nóżka od drugiej, bo jak daleko będą odsunięte, to ten baranek będzie taki niezbyt zgrabny. Op, dobra. No to przyklejamy. Jedna noga. Zaraz zobaczymy. Dobrze. I teraz spróbujemy drugą nogę. O, mam już dwie nogi. Dobrze. I teraz te tylne nóżki. Musimy sprawdzić, jak to będzie wyglądało. No i teraz dwie tylne nóżki. Jedna, druga. I niedługo będziemy sobie. Sprawdzamy. Wszystko stoi, zobaczcie. Nie przewraca nam się, czyli udało się. Teraz odstawiamy sobie na bok i teraz najwięcej pracy przed Wami. Ja już to zrobiłam, więc wiem, co to znaczy. Bierzemy teraz paski te białe i będziemy robić futerko dla naszego baranka. Co trzeba zrobić z takimi paskami? Te paski, tak jak przy oczkach, musimy przeciąć na pół przez całą długość. Każdy jeden pasek, nie ukrywam, tego potrzeba bardzo dużo. Do tego mojego dużego baranka takich kółeczek Musiałam wykorzystać aż, ja już teraz się boję powiedzieć, aż 200. Jest to niewyobrażalne, ale rzeczywiście 200 takich małych kółeczek jest tutaj obklejonych na baranku. Ten mniejszy 120. Ale wszystko, dlaczego tyle? To wszystko zależy od wielkości, tak? Od tej naszej bazy, jaką zrobimy. I teraz tak, mam przecięty pasek, no i tradycyjnie biorę igiełkę, wkładam w nacięcie i skręcam. Możemy oglądać sobie jakiś serial, słuchać wiadomości i siedząc skręcamy. Nawet się nie zorientujemy, kiedy skręcimy odpowiednią ilość. Zdejmujemy i sklejamy. Naprawdę wydawałoby się, ja też byłam przerażona na początku, gdy zrobiłam 100 i się okazuje, że jeszcze brakuje. No i mam kółeczko już gotowe. Zobaczcie. I takich kółeczek potrzebujemy, no myślę, że na tego naszego baranka ze 120 na pewno. Trudno oszacować mi jest, tak, ile tego aż potrzeba. No więc tak, tu w tym pudełeczku mam już 200 tych kółeczek zrobionych. Zobaczcie. Wydawałoby się, że to jest niemożliwe, ale naprawdę jest tutaj 200 sztuk. No i teraz co trzeba zrobić? <clears throat> Bierzemy naszą bazę i przystępujemy do obklejania. Na samym początku obklejamy wokół szyjki. Ja pokażę, jak to zrobić. Jeżeli nie mamy gorącego kleju, no oczywiście klejem wikolem lub też sklejamy to klejem takim do papieru. Bierzemy kółeczka i wokół szyjeczki, pęsetka nam się przyda, i wokół szyjeczki doklejamy. Taki kołnierzyk jak gdyby robimy. Oj, ręce mi się tutaj trzęsą, nie wiem czemuż. Tak, chciałabym, żeby to sprawnie poszło. I ta presja powoduje na razie wokół, że właśnie troszkę udziela się takie poddenerwowanie. Dobrze, obklejamy, obklejamy. I kiedy skończymy pierwszą warstwę, to druga warstwa, tak jak dachówka, czyli jedna dachóweczka nachodzi na drugą. Znowu te nitki tu mam. Co to znaczy? To znaczy biorę kółeczko i zobaczcie, nie wiem, czy będzie to widać. Delikatnie pod skosem jedno kółeczko na drugie będę naklejała.
I tak całość baranka. Zrobię teraz barankowi jeszcze tutaj fryzurę, żebyście zobaczyli, jak to będzie wyglądało. Czyli główka teraz obklejamy normalnie, tak jedno, to znaczy normalnie, tak? Czyli jedno przy drugim kółeczku. Jedno przy drugim. Ojej, jeja. Jeszcze chwilkę. Zobaczcie, jak wszystko ucieka. Boże, Boże. Jedno przy drugim. Teraz dokleimy uszy. Uszy po boku. Jedno ucho. Tym wygiętym do główki musi dotykać. Z jednej strony i to samo z drugiej strony. Odwróciłam sobie baranka w moją stronę, żeby na mnie... Oj, coś się odkleiło. Żeby na mnie patrzył, żebym równo ucho przykleiła. Drugie ucho jest. Pięknie. I od razu oczy przykleimy. Zobaczcie, od razu inaczej baranek wygląda z uszami. I teraz oczy po środku. Jedno oko i obok będzie drugie. Dobrze. Op, jedno i drugie. Ale wyszły takie duże. Dobrze. I teraz tak to wygląda. O. I teraz jeszcze od góry, między uszami, także umieszczamy nasze futerko. Cała główka tu musi być też obklejona, żeby baranek atrakcyjnie, o Jezu, atrakcyjnie mógł wyglądać. I ozdoba, kolejna ozdoba może gościć na stole wigilijnym. <gasps> Jakim wigilijnym? Zobaczcie, co ja mówię. Na stole wielkanocnym. Dobrze, że wychwyciłam błąd. Byłoby. O Jezu, patrzcie. No, uparło się i Wigilia za mną tutaj chodzi. Wielkanoc, tak? Na stole wielkanocnym będzie służył jako dekoracja. I słuchajcie, główka obklejona, patrzcie. Teraz całość naszego baranka, czyli cały brzuszek, polega na doklejeniu tychże malutkich kółeczek w formie dachóweczki. Jezu. Tak jak jest tutaj. Będzie to zbyt nudne i monotonne, gdy będę tak całość kleiła, ale w efekcie końcowym tak baranek będzie wyglądał. 200 małych kółeczek. Potrzebujemy, mój potrzebował baranek. Ten będzie potrzebował około 120. Dzisiaj tyle. Dziękuję Wam bardzo za udział w dzisiejszych zajęciach. Życzę Wam zdrowych, wesołych świąt i do zobaczenia za tydzień. Do widzenia.